Cześć wszystkim! Witam serdecznie w dzisiejszym materiale, który nosi tytuł nv casino kifizetés – szybkie wypłaty kasynowe. W tym wideo pokażemy, jak grać w polskie kasyno online, omówimy różne strategie gry i podpowiemy, jak zwiększyć swoje szanse podczas rozgrywki. Materiał jest przygotowany tak, aby każdy mógł zrozumieć podstawowe zasady i jednocześnie poznać kilka ciekawych taktyk stosowanych przez doświadczonych graczy. Na początku warto zwrócić uwagę na planowanie swojej gry. Wybierając stawki w grach slotowych lub stołowych, dobrze jest zacząć od mniejszych kwot i obserwować, jak przebiega rozgrywka. Kontrola nad własnymi decyzjami i rozsądne zarządzanie stawkami pozwalają lepiej analizować przebieg gry oraz testować różne strategie bez nadmiernego ryzyka. Wideo prezentuje przykłady takich podejść, które mogą być przydatne podczas gry w polskim kasynie online. Gra znajduje się pod tym materiałem, więc można śledzić wszystko równocześnie z oglądaniem. Kolejnym istotnym elementem są bonusy i dodatkowe funkcje oferowane przez kasyno. W polskich platformach online często pojawiają się darmowe spiny lub dodatkowe rundy, które warto odpowiednio wykorzystać. Umiejętne korzystanie z takich funkcji może znacząco poprawić wyniki w grze. W materiale przedstawiamy kilka taktyk, jak wykorzystać bonusy i specjalne rundy, aby maksymalnie wykorzystać dostępne możliwości. Podczas gry ważne jest również zachowanie spokoju i cierpliwości. Nagłe zmiany w stawkach lub chaotyczne decyzje mogą przynieść odwrotny efekt. Zamiast tego lepiej trzymać się wcześniej obranej strategii i obserwować wyniki. Film pokazuje, jak doświadczeni gracze analizują przebieg gry i reagują na różne sytuacje, aby podejmować świadome decyzje. Warto także zwrócić uwagę na obserwowanie wzorców i wyników w różnych grach. Czasami systematyczne podejście i cierpliwe testowanie różnych kombinacji może pomóc lepiej zrozumieć mechanikę gry. Wideo demonstruje kilka przykładów takich analiz, które mogą być inspiracją dla każdego, kto interesuje się grą w polskich kasynach online. Gra, którą prezentujemy, znajduje się pod tym materiałem i można na bieżąco porównywać omawiane strategie z rzeczywistymi rozgrywkami. Na koniec przypominamy, że głównym celem gry jest nie tylko zabawa, ale też umiejętne stosowanie strategii i obserwacja przebiegu gry. W materiale nv casino kifizetés szybkie wypłaty kasynowe staraliśmy się przedstawić zarówno praktyczne wskazówki, jak i przykłady efektywnego podejścia do rozgrywki, które mogą okazać się pomocne dla każdego gracza, niezależnie od doświadczenia.